Wybierz się w podróż z nami do Tajlandii. Nie będę ukrywać, że ta podróż stresowała mnie bardzo. Ponad dwanaście godzin w samolocie z dziewczynami, no i jetlag, pięciogodzinna różnica czasowa. Mojemu mężowi od razu zebrało się na żartowanie, że zapomniał mojego paszportu. Wierzcie mi, szybko pożałował tego żartu. Lecieliśmy z Kataru z Okęcia, powiem wam, że nigdy takich tłumów na lotnisku nie widziałam. Pierwszy lot mieliśmy do Doha, później czekała nas przesiadka. Zaczęliśmy od opóźnienia i nie wiedzieliśmy, czy w tym momencie zdążymy na następny lot. Zasady bezpieczeństwa robił nam sam Lewandowski, od razu poczułam się bezpiecznie. Dam wam jeszcze najlepszy protip na podróże z dzieckiem. Po prostu zostań tatą i udawaj, że musisz pracować. Gwarantowany święty spokój od żony i dzieci. Na kolację dziewczynki wybrały sobie makaron z pieczarkami. To nic, że im nie smakowało, zdecydowały, że jednak wolą moje danie. No i teraz czeka nas najgorsza część podróży. Spanko i mama, która robi za poduszkę oraz przesiadka w nocy. Na szczęście dziewczynki były naprawdę dzielne i nawet nie marudziły. I gdy myślałam, że już jest z górki, nagle okazało się, że mój mąż zdecydował się zgubić na lotnisku w Doha. Podobno szuka nas po całym lotnisku, bo nie mieliśmy zasięgu. Choć ja myślę, że to jest kolejny protip, żeby mieć chwilę spokoju od